Historia ostatnich dni w polskiej polityce pisze się na naszych oczach. Trzy kolejne weta ustawodawcze, jedno po drugim, wywołały prawdziwe trzęsienie ziemi w rządzie i w całym kraju. To nie jest zwykła wymiana zdań między partiami, to walka o władzę, o kierunek państwa, o to, kto faktycznie dyktuje warunki gry. Przez lata widzieliśmy napięcia, spory i polityczne manewry, ale to, co wydarzyło się teraz, ma wymiar historyczny. Pierwsze weto dotyczyło ustawy, która miała fundamentalnie zmienić sposób funkcjonowania administracji publicznej. Projekt zakładał reorganizację struktur ministerstw i zwiększenie kompetencji rządu centralnego, ale spotkał się z ostrą krytyką. Wydawało się, że większość parlamentarna jest pewna swojej wygranej, jednak prezydent postanowił zawetować ustawę. Decyzja ta zaskoczyła nie tylko polityków, ale i ekspertów, którzy nie spodziewali się tak radykalnego kroku. Weto pierwsze było jak sygnał alarmowy, w grze o władzę nikt nie może czuć się bezpieczny. To weto wywołało falę spekulacji, co dalej? Czy rząd znajdzie sposób na obejście decyzji prezydenta, czy będziemy świadkami prawdziwego politycznego impasu? Drugie weto było jeszcze bardziej dramatyczne. Dotyczyło ustawy budżetowej, która miała wpływ na całą gospodarkę kraju. Projekt ten przewidywał istotne zmiany w finansach publicznych, zwiększenie wydatków socjalnych i nowe mechanizmy podatkowe. Zwolennicy twierdzili, że ustawa jest niezbędna dla dalszego rozwoju kraju, krytycy, że zagraża stabilności finansowej państwa. Kiedy prezydent zdecydował się ją zawetować, reakcje były natychmiastowe. Media donosiły o niebywałym chaosie w szeregach rządzącej koalicji, a opozycja wykorzystała sytuację, podkreślając brak spójnej wizji rządu. To weto pokazało, że walka o władzę jest bardziej napięta niż kiedykolwiek. Każdy ruch polityczny może mieć konsekwencje dla całego kraju. Trzecie weto, które przypieczętowało dramatyczny ciąg wydarzeń, dotyczyło ustawy sądowniczej. To weto było prawdziwym trzęsieniem ziemi, bo dotyczyło jednej z najważniejszych dziedzin funkcjonowania państwa, wymiaru sprawiedliwości. Ustawa miała wprowadzić zmiany w procedurach sądowych, zwiększając uprawnienia organów wykonawczych w stosunku do niezależnych instytucji. Krytycy ostrzegali przed zagrożeniem dla niezawisłości sądów, natomiast zwolennicy argumentowali, że reforma jest konieczna, by usprawnić system. Prezydent ponownie użył prawa weta, podkreślając wagę zachowania równowagi władzy i ochrony fundamentów państwa prawa. Trzecie weto zakończyło falę zaskoczeń, ale otworzyło nowy rozdział w politycznej rywalizacji. Wszystkie trzy weta pokazują, że w polskiej polityce nie ma już miejsca na przewidywalność. Każdy ruch jest obserwowany, każdy krok analizowany, a każde działanie może zmienić układ sił. Politycy muszą teraz na nowo przemyśleć swoje strategie, analitycy próbują przewidzieć kolejne posunięcia. Media rozpisują się o możliwych scenariuszach, od kryzysu rządowego po zmiany w koalicjach parlamentarnych, które mogą całkowicie przekształcić układ sił.
Eksperci podkreślają, że takie sytuacje rzadko zdarzają się w historii. Trzy weta w krótkim czasie to wydarzenie bez precedensu, które może mieć konsekwencje nie tylko polityczne, ale także społeczne i gospodarcze. Polityczna niepewność wpływa na rynek, na inwestorów i na obywateli. Ludzie obserwują, czy rząd znajdzie kompromis, czy będzie eskalacja napięć, czy może dojdzie do kolejnych działań, które zaskoczą wszystkich. Niektórzy komentatorzy mówią o historycznej rozgrywce o władzę, bo rzeczywiście stawką nie jest tylko pojedyncza ustawa, ale sam sposób funkcjonowania państwa. Trzy weta pokazują, że władza nie jest monolitem, że instytucje państwowe mają realne znaczenie i że decyzje polityczne nie mogą być podejmowane w izolacji. To lekcja, którą obserwujemy na żywo, jak różne elementy systemu politycznego współdziałają i jak każdy akt władzy jest równocześnie testem siły i mądrości politycznej. Reakcje społeczne były równie intensywne. W sieciach społecznościowych temat zdominował dyskusję. Internauci dzielili się opiniami, analizowali decyzje i prognozowali możliwe konsekwencje. Nie zabrakło komentarzy krytycznych wobec rządu, ale też wobec prezydenta. Każde weto zostało dokładnie rozłożone na czynniki pierwsze, a opinie ekspertów cytowane były w nieskończoność. Widać, że świadomość obywatelska rośnie, a ludzie coraz bardziej interesują się tym, co dzieje się w polityce na najwyższym szczeblu. Trzy weta były też testem dla koalicji rządowej. Pokazały, jak kruchy jest system sojuszy politycznych i jak wiele zależy od pojedynczych decyzji. Rząd musiał zmierzyć się z krytyką własnych członków i sprzeciwem ze strony opozycji. To sytuacja, w której każda decyzja ma znaczenie i może przesądzić o losie polityków. Pojawia się pytanie, czy koalicja przetrwa tę próbę, czy dojdzie do zmiany liderów, a może nawet przedterminowych wyborów? Analizy wskazują, że w najbliższych tygodniach polityczna mapa kraju może wyglądać zupełnie inaczej. Ekonomiści zwracają uwagę na wpływ tej sytuacji na finanse państwa. Niepewność polityczna wpływa na inwestycje, na plany budżetowe i na oczekiwania rynków finansowych. Trzy weta to sygnał, że państwo stoi w obliczu poważnych wyzwań, a każdy konflikt wewnętrzny może mieć reperkusje w gospodarce. Firmy, zarówno krajowe, jak i międzynarodowe, obserwują sytuację i analizują ryzyka, co może wpłynąć na decyzje o inwestycjach i projektach rozwojowych. W perspektywie historycznej takie wydarzenia są rzadkie i często zapadają w pamięć jako punkty zwrotne. To moment, w którym społeczeństwo obserwuje na żywo, jak działają mechanizmy władzy, jak kształtuje się polityka i jak ważne są decyzje podejmowane na najwyższym szczeblu. Trzy weta to nie tylko polityczna gra, ale także lekcja demokracji, pokazująca równowagę między różnymi instytucjami i wagę odpowiedzialności za podejmowane decyzje.
Nie można też pominąć aspektu społecznego. Ludzie zastanawiają się, jakie konsekwencje będą miały te decyzje dla ich codziennego życia. Ustawa budżetowa, ustawa administracyjna, ustawa sądownicza – wszystkie mają realny wpływ na obywateli. Trzy weta pokazują, że polityka nie jest abstrakcyjnym zjawiskiem, ale czymś, co dotyka każdego z nas. Od poziomu wydatków publicznych, przez funkcjonowanie administracji, aż po niezależność sądów, wszystkie te decyzje kształtują rzeczywistość społeczną. Opozycja, widząc słabość rządu w konfrontacji z prezydentem, już sygnalizuje swoje działania. Podkreśla brak spójnej wizji i konieczność zmian, a polityczne napięcie się pogłębia. W mediach rozpisują się o możliwych scenariuszach, od wzmocnienia roli opozycji, po próby kompromisu, które mogą wprowadzić nowe regulacje i zmienić układ sił. Każde z trzech wewnętrznych wstrząsów jest analizowane przez ekspertów i komentatorów, co sprawia, że społeczeństwo śledzi każdy ruch polityków. Co dalej? Pytanie pozostaje otwarte. Czy rząd znajdzie sposób na obejście we wszystkich trzech przypadkach? Czy prezydent utrzyma swoją pozycję jako strażnik równowagi władzy? Czy dojdzie do nowych inicjatyw legislacyjnych, które ponownie podzielą opinię publiczną? Jedno jest pewne, obserwujemy rozgrywkę, która może przejść do historii i będzie analizowana jeszcze przez lata. Trzy weta ustawodawcze to także znak dla przyszłych polityków. Każda decyzja, każdy projekt ustawy, każda próba wprowadzenia zmian musi być przemyślana i wyważona. Nie ma miejsca na impulsywne decyzje, a strategia polityczna musi uwzględniać wszystkie możliwe scenariusze. To lekcja politycznej odpowiedzialności, która pokazuje, że władza to nie tylko przywilej, ale przede wszystkim obowiązek wobec społeczeństwa. Społeczeństwo obserwuje z zapartym tchem, media relacjonują na bieżąco, eksperci analizują każdy krok, a politycy muszą mierzyć się z konsekwencjami swoich decyzji. Trzy weta pokazują, że władza nie jest daną raz na zawsze, że każda instytucja ma znaczenie, a równowaga sił jest fundamentem funkcjonowania państwa. To moment, który zapisze się w historii, moment pełen napięcia, dramatyzmu i politycznych zwrotów akcji. Nie da się też ukryć, że takie wydarzenia mają wpływ na nastroje społeczne. Ludzie dyskutują, debatują, analizują. Jedni wyrażają zadowolenie, że instytucje działają, inni obawiają się destabilizacji. Trzy weta stały się punktem odniesienia dla rozmów o przyszłości kraju, o roli instytucji i o tym, jak ważne jest zachowanie równowagi władzy. To wydarzenie, które każdy obywatel powinien śledzić i rozumieć, bo wpływa na życie nas wszystkich. W miarę jak emocje opadają, a debaty w parlamencie trwają dalej, jedno jest pewne, polityczna rozgrywka w Polsce weszła na nowy poziom. Trzy weta ustawodawcze wstrząsnęły rządem, pokazały siłę instytucji i zmusiły polityków do refleksji nad swoją strategią. To historyczny moment, który pokazuje, że władza to nie tylko decyzje, ale także odpowiedzialność, umiejętność przewidywania i zdolność do kompromisu.
Na zakończenie warto podkreślić, że takie sytuacje kształtują świadomość społeczną. Obywatele uczą się obserwować politykę, analizować działania rządu i prezydenta, rozumieć konsekwencje decyzji ustawodawczych. Trzy weta pokazują, że demokracja nie jest czymś statycznym, ale procesem dynamicznym, wymagającym czujności, zaangażowania i odpowiedzialności od wszystkich uczestników życia publicznego.